Na takie łąki gokartem ile frajdy daje koszenie nieużytków takim sprzętem. Karczownica to najlepsze rozwiązanie. Dlaczego? Nie tylko epicko wygląda w slow-mo, ale i ma ogromną moc. Pokażę Ci super maszynę do siekania chaszczy. Zaraz przejdę do specyfikacji, ale zobacz, jak to leci. Model Climber 8.22 marki Grillo z najważniejszych cech to przede wszystkim potężny jak na te gabaryty 18-konny silnik z napędem hydrostatycznym oraz pompą olejową. Niski środek ciężkości w tej maszynie to przede wszystkim stabilność koszenia nawet na pochyłym terenie. Przód zabezpieczony solidną płytą, co pozwala wjechać w krzaki bez obaw o uszkodzenia. Wbija się jak w masło w ogromne osty, rdesty i inne przerośnięte chaszcze. Szerokość koszenia to aż 91 cm. Regulacja wysokości koszenia od 3,5 cm aż do 11. Waży tylko 290 kg. Przesuniesz ją na kołach, kiedy poniesie cię fantazja, a skończy się paliwo przy koszeniu. Na plus również jest jej rozmiar. W łatwy sposób wrzucisz nawet do minivana i pojedziesz na robotę. Proste sterowanie przód-tył, które da Ci stałą prędkość do przodu oraz swobodne zawracanie. Kąt skrętu to tylko 60 cm. Blokada dyfra pozwoli na jazdę po pochyłościach i w ciężkim terenie, a także w zimie, bo łatwo dopiąć do niej pług do odśnieżania. Kupisz ją za 32 640 zł netto w całej Polsce w sieci Serafin Maszyny. Dogodna i szybka forma leasingowa, teraz jest akurat na nie promocja.